Identyfikator podmiotu S C P zero dwadzieścia cztery. Klasa podmiotu Euclid. Specjalne czynności przechowawcze. Ze względu na swoją naturę S C P zero dwadzieścia cztery nie może zostać przeniesiony do bezpiecznej strefy, a środki bezpieczeństwa powinny być aplikowane na miejscu. Aby ukryć lokalizację podmiotu, stworzonych zostanie co najmniej pięć replik obiektu otaczających S C P zero dwadzieścia cztery, każda posiadająca oddzielny zespół chroniący, przy czym liderzy owych zespołów zostaną poinformowani o lokalizacji prawdziwego podmiotu. S C P zero dwadzieścia cztery chronią dodatkowo zamykane magnetycznie żelbetonowe drzwi i wzmocnione ściany pancerne, które mają zapobiec wejściom na teren podmiotu osób nieautoryzowanych. Do S C P zero dwadzieścia cztery pod żadnym pozorem nie wolno wprowadzać pracowników ochrony ani członków personelu badawczego. Wejść mogą jedynie członkowie personelu klasy D i wyłącznie w celach naukowych. Wszyscy naukowcy mogą obserwować i eksperymentować na S C P zero dwadzieścia cztery ze zdalnego laboratorium obserwacyjnego. Każdy pracownik próbujący wyjść ze zdalnego laboratorium obserwacyjnego lub wejść do S C P zero dwadzieścia cztery bez uprzedniej zgody pracownika z upoważnieniem powyżej czwartego poziomu zostanie natychmiast zatrzymany. Udziela się pozwolenia na terminację. Jeśli przechowalnia zostanie uszkodzona lub dojdzie do ujawnienia prawdziwej natury S C P zero dwadzieścia cztery, całą placówkę należy zniszczyć, używając umieszczonych na miejscu specjalnych ładunków wybuchowych. Opis S C P zero dwadzieścia cztery to opuszczona scena nagrania, która należy do... Sam S C P zero dwadzieścia cztery został jednak opuszczony w tysiąc dziewięćset i nie wiadomo, czy jego anomalne zdolności ujawniły się przed porzuceniem, czy po fakcie. S C P zero dwadzieścia cztery znajduje się w samym sercu i został odkryty, kiedy grupa nastolatek włamała się do porzuconej wówczas placówki. Zeznania samotnej zwyciężczyni, kiedy ta oddała się w ręce policji, wystarczyła, by fundacja zabezpieczyła podmiot. Po wejściu do S C P zero dwadzieścia cztery wizytujący natychmiast zostaną powitani przez anonimowego speakera, który komunikuje się z nimi przez interkom i jest w stanie usłyszeć oraz zrozumieć ludzki głos niosący się po S C P zero dwadzieścia cztery.
Speaker poinformuje zawodników, że wezmą udział w grze, w której zwycięzcy otrzymają wspaniałe nagrody, ale również ostrzega, iż gra będzie nadzwyczaj niebezpieczna, a przegrani nigdy nie opuszczą S C P zero dwadzieścia cztery. W tym momencie obecni na miejscu otrzymają prawo wyboru. Mogą kontynuować lub opuścić wnętrze podmiotu. Uczestnicy, którzy wybiorą pierwszą opcję, będą uczestniczyć w grze. Natomiast ci, którzy wybiorą drugą, zostaną natychmiast wyrzuceni z S C P zero dwadzieścia cztery. Od tej pory wejście na teren obiektu, podobnie jak dla zwycięzców, stanie się dla nich niemożliwe, gdyż ten zagrodzi im drogę niezniszczalną i niewidzialną barierą. W tym momencie zawodnicy, którzy postanowili zostać, rozpoczną grę. Styl, kompozycja i wygląd teleturnieju zmienia się przy każdej kolejnej rozgrywce, ale jego główną część zawsze stanowi długi, skomplikowany tor przeszkód, który uczestnicy muszą pokonać. Różnią się także zasady. Niektóre podejścia pozwalają wyłonić tylko jednego zwycięzcę, niektóre zaś opierają się o zwycięstwo drużynowe. Występują też różne przeszkody. Od niesłychanie łagodnych po ekstremalnie niebezpieczne, stwarzające zagrożenie dla życia. Podczas pokonywania przez uczestników toru przeszkód speaker będzie aktywnie uczestniczył w grze, często dając wskazówki, rozmawiając z zawodnikami i wprowadzając nowe zasady. Wraz z postępem teleturnieju przeszkody będą stawały się coraz trudniejsze do pokonania i bardziej niebezpieczne. Jeśli przed pokonaniem toru nastąpi śmierć wszystkich uczestników, speaker wyrazi smutek i S C P zero dwadzieścia cztery zostanie wyłączony, by dokonać reaktywacji w chwili odwiedzenia go przez nową grupę uczestników. Próby złamania zasad, takie jak napadanie na innych zawodników czy celowe omijanie przeszkód, spotka się z użyciem nieopisanej przemocy. Speaker wywoła nieuczciwego zawodnika, którego z toru natychmiast wyciągnie grupa strażników studia, materializująca się w S C P zero dwadzieścia cztery na wezwanie speakera i znikająca, kiedy staje się niepotrzebna. Zawodnik również zniknie. Na zawsze. Po ogłoszeniu zwycięzcy lub zwyciężczyni wręczona zostanie nagroda główna. Zawodnicy, którzy przetrwali podróż przez tor przeszkód, ale nie zostali zwycięzcami, zostają określeni przez speakera mianem przegranych. W tym momencie następuje wyłączenie świateł, a zwycięzcy ze swoją nagrodą natychmiast pojawiają się poza obiektem. Przegrani natomiast znikają.
Najbardziej tajemniczy aspekt S C P zero dwadzieścia cztery pozostaje jednak fakt, iż po każdej grze w skrzynce na listy znajdującej się blisko wejścia do wnętrza podmiotu pojawia się kaseta V H S lub płyta D V D. Nośniki zawierają przebieg całej rozegranej gry, mimo że zwycięzcy są w stanie poświadczyć, iż w jej trakcie nie widzieli żadnych urządzeń nagrywających. Dodatkowo w tle dostrzec można publiczność obserwującą rozgrywkę, choć, jeszcze raz, zwycięzcy zeznają, że żadnej publiczności nie widzieli. Dodatek jeden. Jak dotąd nagrody wręczane zwycięzcom obejmowały gotówkę, elektronikę, dobra materialne, samochody, przedmioty kolekcjonerskie, opłacane wakacje zagraniczne i... Usunięto. Badania potwierdzały, iż są całkowicie prawdziwe i nie posiadają żadnych anomalnych zdolności ani cech. Dotychczas nie rozpoznano schematu, według którego nagrody miałyby być przydzielane. Dodatek dwa. Podczas próby namierzenia znikających przegranych pracownikom od D sto dwadzieścia cztery do D sto trzydzieści pięć przypięto lokalizatory G P S. Grupa D dwieście czterdzieści pięć została zaś wysłana do S C P zero dwadzieścia cztery. Kiedy przegrani zniknęli, całkowicie zniknęły również sygnały G P S. Nie wiadomo, czy było to wynikiem zniszczenia lokalizatorów, czy przetransportowania ich w miejsce, skąd nie mogły dłużej transmitować sygnału. Dodatek trzy. Speaker żyjący w S C P zero dwadzieścia cztery wydaje się świadomy wszystkich zdarzeń mających miejsce poza podmiotem. Podczas konfrontacji dokonanej przez grupę D pięćset dwadzieścia trzy, na którą składał się jedynie doktor Speaker, zamiast rozegrać grę, przystąpił do rozmowy z doktorem. Analiza treści konwersacji wskazała, iż dotyczyła ona głównie zagadnień związanych z popkulturą i wiadomościami telewizyjnymi, co może sugerować, iż S C P zero dwadzieścia cztery ma dostęp i może interpretować sygnały telewizyjne. Odcięcie zasilania lub usunięcie sprzętu potencjalnie mogącego odbierać sygnały bezprzewodowe w żaden sposób nie wpływa na S C P zero dwadzieścia cztery. Kiedy stało się jasne, że żaden inny uczestnik nie weźmie udziału, speaker uprzejmie poprosił doktora o opuszczenie S C P zero dwadzieścia cztery i zasugerował, aby wrócił z większą liczbą zawodników.
Dodatek cztery. Wygląd strażników studia, którzy dbają o przestrzeganie zasad gry, zmienia się w zależności od rozgrywki. Kiedy zostaną przyzwani, ich aparycja zgadzać się będzie z tematyką obecnego toru przeszkód. Jedyną wspólną cechą, którą posiadają, jest humanoidalny kształt, umiejętność nagłego pojawienia się i równie nagłego zniknięcia, nadludzka siła oraz twarz zasłonięta przez maskę bądź inne okrycie. Zwycięzcy zeznali jednak, iż wewnątrz S C P zero dwadzieścia cztery strażnicy jawią się jako cieniste byty pochłaniające zawodników łamiących zasady.